Cześć, tu Blacha z Bazooki. Dzisiaj chcemy Wam pokazać pistolet amerykańskiej firmy KelTec, znanej z dość ciekawego designu. Długo go nie było na rynku, właśnie do nas wrócił zarówno w Pruszkowie, jak i w Warszawie na Puławskiej. Zapraszamy do oglądania, kupowania. A teraz przejdźmy do samego pistoletu. Dostajemy go w takiej plastikowej walizce, a właściwie skrzyneczce. I teraz w komplecie mamy pistolet, dwa dodatkowe magazynki, trzeci jest w rękojeści, przejściówkę do wkręcenia tłumika i blokadę spustu taką skręcaną e, oraz oczywiście instrukcję obsługi. Sam pistolet jest w kalibrze dwadzieścia dwa L R. Jak widzicie, jest tu dość specyficzny zamek i tylko ta część porusza się w trakcie strzelania. Sam pistolet wykonany jest w większości z tworzywa sztucznego. Cały szkielet, chwyt i góra, ta część zamka jest wykonana z tworzywa sztucznego. Metalowa jest właściwie tutaj tylko ta część zawinięta, natomiast reszta to tworzywo sztuczne. Natomiast to tworzywo jest wykonane bardzo dobrze, nic tutaj nie lata, nie trzeszczy, więc naprawdę, jak, zwłaszcza w tej cenie, bardzo fajny polimer. Wszystko całkiem ładnie złożone, działa. Zresztą jest to dość legendarny pistolet, mnóstwo filmów z testami tego pistoletu znajdziecie sobie na internecie. Z dużych plusów to, że właściwie działa na prawie każdej amunicji i bardzo rzadko zacina się na czymkolwiek. Także jeżeli ktoś chciałby tani pistolet do sportowego, rekreacyjnego postrzelania z dwadzieścia dwa L R, to naprawdę ciężko chyba przebić KelTeca P siedemnaście. Jest również dużo ciekawych rozwiązań, na przykład wąsy do zrzucania magazynka. Nie mamy tutaj tradycyjnego przycisku, tylko obustronną dźwignię. Tak więc możemy zrzucać sobie zarówno lewą, jak i prawą ręką, jak komu wygodnie. Dwustronny bezpiecznik. Niestety tylko jednostronny zrzut zamka. Szynę pod montaż latarki bądź wskaźnika laserowego. Regulowana szczerbinka zarówno w pionie, jak i poziomie oraz stała muszka ze światłowodem oraz z tyłu czerwony wskaźnik napięcia iglicy. I pamiętajcie, żeby, jak to przy dwudziestej dwójce, nie strzelać na pusto. Jeżeli chcecie zrzucić iglicę, wystarczy minimalnie cofnąć zamek
Do Essy chyba?
i wtedy mamy zrzuconą iglicę.
Się naprawić.
Teraz nie ma wskaźnika.
No, to naprawdę.
Po przeładowaniu pojawia nam się w tym oknie.
Co oznacza, że mamy napiętą iglicę. Mimo że wyglądają te śruby, jakby były przygotowane pod montaż kolimatora, to niestety bez płytki albo górnej części zamka raczej nie uda nam się tutaj nic zamontować z takim rozstawem śrub. Bardzo proste jest też rozbieranie tego pistoletu. Tu mamy dwa, dwie wypustki, które trzeba ściągnąć na dół, dużo wygodniej niż w Glocku. I po przeładowaniu odciągamy w dół i ściągamy cały zamek. Co ciekawe, sprężyna zostaje nam w miejscu, ponieważ mamy tutaj na lufie nakrętkę, w miejsce której możemy wkręcić sobie taką przejściówkę na tłumik, a zakładamy zamek dokładnie w odwrotnej kolejności niż trzeba wąsy wcisnąć. Żeby nie było, załadowane są zbijaki, gdzie otwór wylotowy jest również duży i otwarty z obu stron, a więc nawet w wypadku jakiejś zacinki, zakleszczenia łuski możemy ją sobie wypchnąć.
U nas jak kury przyszedł jeszcze za czasów Garanda, to się wykłócał, że on to broń chce kupić.
Bardzo łatwo, bez demontażu zamka możemy też zmienić końcówkę lufy, tak abyśmy mogli założyć tłumik i robi się to w ten sposób. Także jeżeli ktoś chciałby coś taniego, fajnego do postrzelania rekreacyjnie, zapraszamy do naszych sklepów po KelTeca P siedemnaście.